Że rząd polski zorganizuje konferencję, że rząd polski nie wprowadzi jakiegoś podatku, no to pokazuje, że tutaj jest polityka skrajnie jednowektorowa prowadzona i to
Ja jeszcze raz
I, po, i postawmy, nie,
się na przykład
wejdę słowo powiedział.
nie, i postawmy tutaj kropkę, bo jednak skupmy się na polityce zagranicznej e, e, bardziej na, na, na tych trzech kontynentach, które chcieliśmy tak, tak, poruszyć.
opłacało. O tym mówię.
Nie, chciałam po prostu, żeby już nie było odbijania piłeczki w tym momencie. Natomiast chciałabym teraz poruszyć kwestię młodej Afryki, starzejącej się Europy i kwestii migracji. Mamy tutaj taki slajd pokazujący wiek różnych kontynentów. Afryka jest tym najmłodszym kontynentem. I teraz zastanówmy się nad tym, jaka powinna być postawa Polski wobec imigrantów z Afryki i Bliskiego Wschodu. Mieliśmy już do czynienia z falą migracji, będziemy mieć do czynienia prawdopodobnie z kolejną, czy to spowodowaną kryzysem klimatycznym, sytuacją gospodarczą, czy konfliktami zbrojnymi, a jednocześnie Afryka jest kontynentem młodym, a Europa starzejącym się. I teraz jaką Polska tutaj powinna przyjąć politykę wobec, wobec Afryki, wobec państw afrykańskich? I wydaje mi się, że obecnie z tego, co, co obserwujemy i tutaj chyba w zespole Boyma się zdecydujemy, że Afryka gdzieś tam leży na już kompletnych jakby peryferiach polskiego zainteresowania, a kontynentem ważnym dla globalnego świata jest. I teraz poproszę o komentarz najpierw pana Władysława Bartoszewskiego. Takie już krótkie komentarze, pięciominutowe, żebyśmy tutaj mniej więcej utrzymali pewien, pewien balans, jeśli chodzi o czas wypowiedzi.
To jest, szczerze mówiąc, znowu Poli, Pol, Polska w ostatnich trzydziestu latach nie miała specjalnej polityki afrykańskiej, bo to, to, to nie jest nasz teren. No taka jest rzeczywistość i to nie należy mówić, że to dlatego, że P S L był za długo w rządzie, tylko taka jest rzeczywistość, bo którakolwiek partia by nie była, no to nie jest to, no ktokolwiek jest ministrem spraw zagranicznych, czy ktokolwiek jest premierem, to nie jest to pierwsza rzecz, która mu do, do głowy przychodzi, jak wstaje rano.
A powinna.
No i no nie wiem, ale i, i w związku z tym i oczywiście, um, oczywiście jeśli chodzi, my, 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 dobrze, myśmy byli bardzo zaangażowani w pewne państwa Afryki Północnej, czyli Magrebu. I znowu, ja mówię, na czym się znam, a nie na czym się nie znam. Byliśmy tam wyjątkowo dobrze ustawieni, jeśli chodzi o sprawy bezpieczeństwa. To, to jest rzeczywistość. I to było wykorzystywane i to było kartą przetargową w naszych stosunkach międzynarodowych, tak z Ameryką, jak i z Izraelem, jak i z paroma innymi państwami, bo to, to, to był jedna z naszych mocnych stron. Zaczęło się od architektów, budowniczych, konstruktorów i tak dalej, którzy działali od Maroka po, po Irak. No, to są inne kwestie, ja to nie będę w to, w to wchodził, ale to, to mieliśmy...
A jeszcze dla P R L.
Tak, no oczywiście, ale to, to było kontynuowane bardzo skutecznie i to przez wszystkie możliwe rządy, ale to nie jest temat na rozmowy publiczne. I, i no i to była jakaś koncepcja taka dość taka użytkowa, powiedziałbym, czyli taka pragmatyczna. Ale innych, że tak powiem, specjalnych tam relacji z, z nimi nie, nie było. No i, i, i nie ma. No i, no i nie bardzo wiadomo, co z tym zrobić. Natomiast z całą pewnością ja nie widzę żadnej pol- polskiej partii politycznej, może, może narodowcy mają tutaj jakieś idee, ja nie, nie widzę takiej partii, która ma e, zapędy, żeby na przykład przyjmować, w związku z tym, że Polacy się starzeją, żeby przyjmować znaczące liczby ludzi z Afryki Północnej albo, albo subsaharyjskiej, żeby ich tutaj zaciągać do pracy albo coś takiego. To dla mnie to, to brzmi dość fantastycznie. Może panowie inaczej uważają, ale to dla mnie brzmi coś, ja nie widzę żadnego, żadnej partii, która by takie sugestie robiła, e, takie rewolucyjne.
Mhm. Mhm.
Um, to już szybciej w, w, w sytuacjach polskich, jak jeśli ktoś widzi na ulicy Uber Eats, to widzi, że to są Az- Azja dostaje wizy do pracy w Polsce, a nie Czarna Afryka.
Mhm.
Jeśli chodzi o migrację i ucieczki, to ja mogę tylko zacytować szefa A B W, który jak były te kwestie migracji kilka lat temu, to powiedział jedną rzecz, która była brutalna, ale słuszna moim zdaniem.
Mhm.
I powiedział, ja jestem w stanie przyjąć i sto tysięcy migrantów pod warunkiem, że będę wiedział, kto to jest. Ponieważ obecne służby nie są w stanie zidentyfikować, kto przyjeżdża, a potem będziemy mieli takie skutki jak w Niemczech. Więc ja to rozumiem, to nie jest, to, to nie jest polityka ludzka. Ja rozumiem stosunek Kościoła, który mówi, każda parafia powinna przyjąć jedną rodzinę. Ja to rozumiem jako uchodźców. Ale z punktu widzenia państwa e, otworzenie drzwi do niekontrolowanej imigracji ludzi z Afryki nie jest rzeczą no, bez konsekwencji, nie jest rzeczą rozsądną. Um, możemy stosować, to są trudne tematy, bo ja rozumiem sprawy ludzkie, ale proszę zwrócić uwagę, jak niektóre państwa rozwinięte brutalnie e, selekcjonują, kto przyjeżdża. Kanada, ultrademokratyczne państwo. Australia, paragon demokracji. Proszę tam spróbować wjechać, jak się nie ma znajomości języka, dyplomu, szkoły wyższej i paru innych rzeczy. Prawda? I jest taka selekcja tych imigrantów, tam gdzie nam potrzeba ląd do pracy, to mogą wjechać. A tam gdzie nie, to sorry, ale nie.
Mhm.
No i a mówię, to nie jest ludzkie podejście, nie jest sympatyczne, nie jest to pełne empatii do tych ludzi, ale ja nie widzę tej możliwości, że jak jest pięć e, e, To, że pięćdziesiąt milionów ludzi w Afryce chce do nas przyjechać, to że my otworzymy drzwi i puścimy. No ja, ja tego nie widzę.
Mhm.
No, a, a, innej, a, a polityki proafrykańskiej jakoś u nas też nie widzę. No, no nie wiem, to...
Tu się pojawia też kwestia pomocy rozwojowej, czy ewentualnie pomocy humanitarnej.
A to jest co innego.
Tak, czy tutaj myślę, że przy, przy następnej rundzie troszeczkę o tym pomówimy.
To jest co innego. To jest co innego. To ja, to jeszcze jedno, jedno, jedno krótkie zdanie.
Aha.
Ja mieszkałem w Szwajcarii. I Szwajcarzy mają, którzy są, ma bardzo dziwny stosunek. Tam jest bardzo twarde podejście do tak zwanych gastarbeiterów, czyli ludzi, którzy przyjeżdżają do pracy albo chcą się osiedlić. Twarde. Oni Niemców i Austriaków uważają za podludzi i, i ich źle traktują, mimo że znają język. Ale jednocześnie w, w, w Szwajcarii jest piętnaście procent cudzoziemców, którzy przyjechali z, z, z Cejlonu, Tamile, których tam mordowali, przyjechali z byłej Jugosławii, tam jest półtora miliona ludzi z byłej Jugosławii. Oni przyjechali jako uchodźcy, nie jako robotnicy do pracy.
Mhm.
I oni tam się osiedlili. Drugie pokolenie, wszyscy, wszyscy mają paszporty szwajcarskie, wszyscy mężczyźni chodzą do wojska, tak jak każdy mężczyzna szwajcarski. Byłem, pracowałem, jak, jak pracowałem w banku, to mój kolega, który był Albańczykiem, muzułmaninem, miał szwajcarski paszport i raz, na, raz w roku na miesiąc szedł do wojska. I to było normalne. I oni się czuli Szwajcarami. Natomiast oni to odgraniczają. Charytat, znaczy te, pomoc dla uchodźców, których zabijają gdzieś tam, proszę bardzo, pod warunkiem, że akceptują normy życia szwajcarskiego. Uchodź, przy, migranci zarobkowi? Nie.
Mhm. Dobrze, dziękuję bardzo za ten komentarz, pan Piotr Gadzinowski. Cieszę się, że udało się panu tak szybko do nas wrócić.
Mit, że Czarna Afryka chce do nas przyjechać, a zwłaszcza, że chce nas islamizować i gwałcić nasze białe kobiety, to jest po prostu straszak wymyślony przez PiS, żeby oszukać ciemny lud wyborczy.
Przez narodowców.
Nie, proszę Państwa, nie chcą, naprawdę nie chcą do nas przyjechać. Jeżeli chcieliby do nas przyjechać, to tylko po to, że traktować nas jako punkt tranzytowy do Niemiec. A teraz poważnie. Lekko przed kryzysem, kiedy zaczynał się kryzys migracyjny, rozmawiałem z wiceministrem do spraw socjalnych Niemiec i pytałem się, no, co wy robicie? On mówił, mówił, panie pośle, my mamy, my Niemcy mamy dwieście lat tradycji przyjmowania migrantów. My zawsze na tych migrantach zarabialiśmy. Koszt wyprodukowania inżyniera niemieckiego jest wyższy od kosztu wyprodukowania czy zaadoptowania inżyniera syryjskiego. Niemcy nauczyli się tego, że po, no, Polacy przecież Cały czas myśmy tam migrowali, jeszcze, jeszcze z czasów, kiedy były zabory. Niemcy tego się nauczyli, mają procedury. Niestety po prostu ten kryzys migracyjny przerósł ich. Była za duża fala. Druga sprawa. Miałem okazję być kilka miesięcy w Ganie, gdzie moja rodzina była na tak zwanym wolontariacie i zaobserwowałem tam taką sytuację, że znowu Niemcy. Niemcy wysyłają do Afryki corocznie przynajmniej dziesięć tysięcy młodych ludzi, którzy kończą szkołę średnią i zastanawiają się, co w życiu robić. Dostają pieniądze, jadą do Afryki, pomagają. No, istnieją firmy, które żyją z tych Niemców. Jest cała patologia, która zwana już jest wolonturyzm, ale oddzielmy to. Efekt jest taki, że ludzie w Afryce wiedzą, że Niemiec to jest ten, który przyjeżdża pomagać nam, a przy okazji, że produkt niemiecki to jest produkt okej, tak? Czy my mamy jakąś taką politykę? I wrócę do tego, co mówiłem i będę mówić. W Polsce polityka polega na glebozrywarce. To znaczy przychodzi ekipa i wywala wszystkich, wszystkich, którzy się zajmowali. Wyrzuca wszystkie ekspertyzy. Nie mamy ciągłości polityki. Nie mamy magazynów wiedzy. Nie mamy ekspertów. Po prostu zaczyna, dochodzi do władzy ekipa i zaczyna nową politykę, a nowa polityka to są nowi ludzie. Jeżeli tak będziemy robić, to po prostu nigdzie nie zaistniemy. Zaistniejemy. Przykładowo, mieliśmy bardzo dobre kontakty na Bliskim Wschodzie, w Afryce. Za czasów Polski Ludowej studiowali u nas studenci. Ale oczywiście to wszystko będzie wyrzucone, ponieważ dla e, e, kolegów z prawicy wszystko, co jest skażone Polską Ludową, to jest B, to trzeba zglebozyzować, zniszczyć, wypalić i zapomnieć. No. I no nie możemy tak robić po prostu. Albo przyjmiemy taką zasadę, że każdy z nas jest no, pewnym państwowcem. Najpierw jest państwo polskie, potem są różnice partyjne. Więc zachowajmy to państwo polskie.
Zróbmy tak, żeby ci ludzie, którzy byli może z innych ekip, tak, niemiłych nam, ale mieli jakieś sukcesy i powiedzmy, no kochany, twoja formacja y, akurat teraz jest w opozycji, ale y, no, nie, nie wychodzisz na aut.
Mhm.
Zapraszamy cię do współpracy. Robimy think tanki, robimy ekspertów, no, wykorzystujemy kontakty. Doskonale wiecie, że w dyplomacji bardzo liczą się kontakty personalne. Kiedy zrobiliśmy grupę parlamentarną polsko-koreańską, która łączyła dwie Koree i pojechaliśmy do Korei Północnej, to dostawaliśmy hejt, że oto chcemy przywrócić komunizm. Komunizm, komunizm w Polsce, tak? A teraz okazało się, że byliśmy trendsetterami, ponieważ prezydent Trump przyjeżdża i mówi do o, Kim Jong-ina, to jest mój wielki kolega, to miły człowiek, to bardzo fajny chłopak. Ile było nacisków, żeby zlikwidować ambasadę w Korei Północnej? Na szczęście zostawiliśmy ją, tak? I na szczęście pełniła rolę, o której nie będziemy mówić, ponieważ yy, jeden minister to.
I tu postawmy kropkę, bo mamy po pięć minut w tej rundzie.
Więc reasumując, musimy mieć ciągłość polityki i wykorzystywać nasze zasoby intelektualne do maksimum, ponieważ niestety nie mamy ich takich jak Niemcy, Wielka Brytania, Stany Zjednoczone czy Chiny.
Dobrze. Dziękujemy bardzo. Pan y, Wojciech Zabłocki. W temacie Afryki.
W temacie Afryki, tak, i młodej.
Zostańmy jednak bardziej przy, przy, przy Afryce, kwestiach związanych z uchodźcami, z migracją, z pomocą rozwojową.
Czy w ten sposób, no jakby oczywiście, że możemy odwoływać się i powoływać na różne historie, możemy je przedstawiać w, nawet w bardzo ciekawy, barwny, filozoficzny sposób, no ale nie zmienia to faktu, że każdy, kto pojedzie na zachód Europy i zobaczy, jakie są problemy z, z imigrantami z Afryki czy, czy z Bliskiego Wschodu, no to, to wie, że to są generalnie same problemy, nic, nic, nic dobrego to nie przynosi. I to nie znam zbyt wielu rozsądnych osób, które by tak twierdziły. I to nie są osoby też, które według wszelkich statystyk, raportów są chętne do pracy, bo nie są chętne do pracy, interesują ich w większości zasiłki. Ja potem byłem w, kilka miesięcy temu, mam taką współpracę międzynarodową z, z taką instytucją w Neukirchen, to jest w Zagłębiu Saary. I tam jest dyrektor takiego, takiego przedsiębiorstwa dużego. Jak go odwiedziłem pierwszy raz, to, to mówi, mają problem. Mają taki problem, że, że rzeczywiście jest bardzo dużo tych, tych młodych różnych ludzi z Bliskiego Wschodu. Oni gdzieś tam się szajają po ulicach, gdzieś tam zajmują się jakimś tam handlem narkotykami, jakąś tam przestępczością. I mówi, że proponował kilku z nich pracę, że może pomóc. Potrzebował ludzi do pracy, nie było chętnych. Jeden się znalazł. Jeden się znalazł, on powiedział, że da mu tysiąc euro. I rzeczywiście chłopak popracował przez miesiąc, półtora za te tysiąc euro. Gdzieś tam, no proste rzeczy, sprzedawał jakieś tam bilety czy coś na kasie. Po czym powiedział, że nie, to nie jest dla niego, że on nie będzie tutaj za tą pracę, bo musi wstawać rano, on tam rzadko wyrabiał na czas. No i skończyło się tak, że, że chłopak przestał pracować za pół roku. Ten, ten, ten młody człowiek podjechał B M W pięćset dwadzieścia D szóstej generacji, więc każdy, kto spojrzy w cennik, to wie, że to jest, to jest auto, które trzeba co najmniej zapłacić za używane tam trzydzieści tysięcy euro. No i mówi, mówi ten dyrektor znajomy, mówi, a skąd ty masz taki samochód, skąd wziąłeś pieniądze? A, brat mi załatwił. No jakby powiem, wyszło, że on po prostu gdzieś tym bratem w tą grupę się wdał, która handluje narkotykami. Więc takich problemów jest więcej. Ja byłem w tym miasteczku wieczorem, poszedłem po dwudziestej trzeciej na spacer. No to nikomu nie polecam takich wrażeń. Rzeczywiście jest bardzo niebezpiecznie. Sam, sam pan, e, mój przyjaciel odradził mi tego typu, tego wizyty, bo jest po prostu niebezpiecznie.
No tak, ale zawsze są lepsze i gorsze sytuacje.
I nie że są dobre, no i dobrze, i powiem w ten sposób.
To
Jak spojrzymy na to, w jaki sposób, w jaki sposób jednak asymilują się z naszego bardzo bliskiego wschodu sąsiedzi, czyli, czyli z, z Ukrainy, z Rosji, z Białorusi, no to ci ludzie przyjeżdżają jednak, po pierwsze szybko się asymilują kulturowo, a po drugie pracują po prostu, tak? I nawet w tej chwili problemem dla naszej gospodarki będzie to, czy Ukraińcy nie będą po nowym roku wyjeżdżać do Niemiec, bo ich osób nasza gospodarka potrzebuje. Ale póki co są w stanie nam tą lukę demograficzną i tą lukę na rynku pracy wypełnić, więc nie, nie widzę powodu, żebyśmy tutaj aż tak bardzo się otwierali. Bo w żadnym państwie do niczego dobrego to nie doprowadziło. Oczywiście, że tutaj może pan Piotr Gadzinowski powiedzieć, no ale w Niemczech oni mają tych inżynierów. No tak, tylko że Niemcy mają bogatszą gospodarkę, silniejszą, no i oni wyłapią chętnie tych wszystkich inżynierów i, i każdego lekarza, inżyniera, czy kto tam przyjdzie z Bliskiego Wschodu, oni wyłapią, a nam zostawią osoby chętne do, do brania pomocy społecznej.
szybkie odbicie piłki przez pana.
Regularnie mieszkałem w krajach Europy Zachodniej, w dzielnicach, jakby powiedzieć, ciemnych, czarnych, ze względu na to, że miałem ograniczone finanse na hotel i tam były, były tańsze hotele. Nigdy nie zostałem napadnięty, zgwałcony i tak dalej. Przeciwnie, jeżeli, jeżeli, no, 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 tak, tak mi się zdarzyło, więc przepraszam, mówienie, że tym takim to są nieroby, a ci to są roby, jest również stereotypem, bo mogę powiedzieć, że kiedy byłem w Brukseli, a potem w Strasburgu i widziałem leżących przed supermarketami w śpiworach mężczyzn, którzy żebrali, to niestety w dziewięćdziesięciu procentach mówili moją piękną polską mową.
Może nie było chętnych, no ale wiadomo.
I co może powiedzieć, że, że Polacy to są żebracy, tak? Że jesteśmy, że jesteśmy, to nie, nie róbmy takich stereotypów.
Nie no, ale...
Dobrze.
Bardzo proszę.
Wracamy na minutę do, do pana Wojciecha.
Tak.
Jeśli chciałby pan odpowiedzieć, to dosłownie minutka.
Tak, znaczy, nie no, powiem w ten sposób mówię, bo możemy oczywiście jakby różnymi przykładami się wymieniać, co, co nie zmienia faktu, że, że to jest problem duży w Europie Zachodniej. Myślę, że jednak statystyki to pokazują i
Ja, ja mogę jedno powiedzieć. Daj nam Boże problemy niemieckie. Marzę, marzę o, problemów, o problemie Niemców.
jednak... A ja myślę, że jednak Niemcy chcieliby mieć taki wzrost gospodarczy, jaki teraz my mamy, bo oni przeżywają zapaść i mają naprawdę potężne problemy z rozwojem gospodarczym, ponieważ...
I, i podrzynają się, tak?
Że chcieliby mieć taką strukturę społeczną i etniczną jak Polska.
No tak, ale, ale tylko jeszcze dokończę.
To panie Michale, proszę.
Jakby, tak jak wspomniałem, my, my mamy skąd w tej chwili czerpać jakby osoby do pracy, kiedy nam brakuje, chociażby z Ukrainy, gdzie oni się szybciej asymilują. Ale też to nie jest tak, że jesteśmy ksenofobiczni, czy zamknięci na inne, na inne kultury czy narody, bo, bo są, są przecież z, z Pakistanu, z Nepalu świetni spawacze, których nasze stocznie ściągają i, i z firmy się ustawiają w kolejkach, żeby ich ściągać po prostu, bo są dobrze wykwalifikowana-, wykwalifikowanymi robotnikami. I też mamy przecież dużą już, już, już tradycję e, chociażby e, imigrantów e, zarobkowych z Wietnamu, czy w ogóle, czy w ogóle z, z Azji, którzy też nie powodują żadnych problemów społecznych, po prostu. Nie, nie wiem, jakie jest bezrobocie wśród, wśród Azjatów e, mieszkających w Polsce, ale nie słyszałem nigdy o, o, o takim zjawisku jak jakieś, e, jakieś problemy, rozruchy, jakieś, jakieś zamachy, no nic, po prostu Azjaci pracują jakby, jakby są trochę eteryczni, jakby nie zauważamy, że oni gdzieś koło nas żyją, ale są bardzo pracowici i bezproblematyczni.
Na, na pewno Wietnamczyk nie wysadzi się z okrzykiem Buddha Apkar.
Nie, no w ogóle chyba nie wsadzi. Więc jakby to też świadczy o tym, że, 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 że mogą być imigranci, którzy pracują, uczciwie budują gospodarkę i nie powodują jakichś zamachów, rozruchów i, i kłębszych problemów, a nie tworzą jakichś swoich miast zamkniętych, w których jest niebezpiecznie.
Dobrze, dziękujemy za te przykłady. Dobrze. Dobrze. Dziękujemy za ten komentarz i teraz pan Michał Wawer, również pięć minut, jak się uda panu.
Czuję się zobowiązany powiedzieć, że jako narodowiec nie czuję się zbudowany tym, że przedstawiciel Prawa i Sprawiedliwości twierdzi, że jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, że w Polsce są imigranci z Pakistanu albo że są takie osoby Ukraińców.
Ja nie mówię, że jesteśmy zadowoleni, tylko mówię, tylko że mówię, że są przy, przykłady, że są przykłady tam, gdzie gospodarka tego potrzebuje, że takie osoby też są gdzieś sprowadzane przez przedsiębiorstwa, tak?
<clears throat>
Akurat w przypadku Nepalczyków, Pakistańczyków wygląda troszeczkę inaczej, bo są jakieś zorganizowane grupy, które przyjeżdżają do wykonania zadania i wyjeżdżają, tak? Więc tutaj trochę, trochę jest inna struktura tych, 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 tych osób.
Stoi to w sprzeczności z tym, do czego próbujecie przekonać Polaków, że robicie.
Nie, no.
Natomiast do meritum, bo tutaj ja <laughs> czuję się trochę rozbrojony optymizmem pana Gadzinowskiego, że ludzie z czarnej Afryki czy muzułmańskiej Afryki nie chcą przyjeżdżać do Polski.
Naprawdę już, no, bądźmy poważni, naprawdę.
Faktycznie w tej chwili jeszcze chyba Polski nie namierzyli i wypada się z tego cieszyć, natomiast e, dzięki Bogu jesteśmy kompletnie nieprzygotowani na jakąkolwiek falę imigracji z tych, z tych regionów, po prostu pod względem urzędniczym, biurokratycznym. Ja jako prawnik się zajmowałem również procedurami dotyczącymi cudzoziemców i, i to jest po prostu żart, tak, państwo z papieru. Natomiast no, fakt jest taki, że struktura demograficzna Afryki wygląda jak wygląda. Afryka przewiduje się, że w ciągu trzydziestu lat podwoi się liczba ludności na tym kontynencie do dwa tysiące pięćdziesiątego roku. I duża część tych ludzi będzie chciała stamtąd wyjechać i za swój główny cel wybierze właśnie Europę. My powinniśmy być na to gotowi. Powinniśmy być na to gotowi w tym sensie, żeby powstrzymać ich za naszymi granicami. Dlatego, że jeżeli tego nie zrobimy, to Polskę czeka kulturowa, etniczna, społeczna, finansowa katastrofa. I to jest kwestia absolutnie fundamentalna. To jest kwestia tak ważna, że jeżeli no, wybór byłby przyjmować imigrantów i pozostać w Unii Europejskiej albo nie przyjmować i wyjść z Unii, to momentalnie powinniśmy bez namysłu podjąć decyzję o